Mamy dzisiaj takiego Asusa do ogarnięcia F X pięćset pięć G T, bo wentylator chrobocze. W ogóle się, w ogóle się nie włącza. Próbuje się zakręcić, ale nie może. Nie wiem, czy tam jest łożysko popsute, czy po prostu jest jakoś zablokowany. Ale zobaczcie, jak to jest w ogóle beznadziejnie zrobiony laptop. Wloty powietrza jest, są tutaj. Tutaj mały paseczek i tutaj. Reszta to jest wszystko zabudowane. A tutaj są prawdopodobnie wentylatory, bo tu są wyloty powietrza, więc wentylatory mogą sobie tylko stąd i stąd brać powietrze. Tu wszystko powinno być właśnie takimi paseczkami pustymi zrobione tak jak tu, a nie debilnie tak jak teraz, że wszystko jest zabudowane. No i podejrzewam, że dlatego też, jeśli to łożysko, prawdopodobnie tak, no to też prawdopodobnie dlatego właśnie padło, bo pracował ciągle na y, maksa. Śrubki są różnej długości. Y, te z przodu są krótsze, te po bokach i prawdopodobnie te na środku są, są dłuższe, więc przy skręcaniu trzeba uważać, żeby tych dłuższych nie dać na przód i nie rozwalić palmrestu. W środku też jest krótsza. No i tak jak myślałem, wszystko jest uwalone jak cholera. Tutaj wygląda w miarę ok. Na początku odepniemy sobie baterię. Jeszcze mostek jest osobno, więc być może to jest jakaś dziewiąta generacja. Dobra, bateria odpięta. Tak, musimy rozkręcić wszystko, bo też go czyścimy. No ale jest plomba, więc jeszcze nie był rozkręcany. Wszystko zabite kurzem. Podejrzewam, że ten wentylator jest po prostu uszkodzony i będzie do wymiany. Nie sądzę, że tak zakurzony laptop, który w takich temperaturach pracował, więc wentylatory też pewnie na maksa pracowały ciągle, że ten wentylator będzie sprawny, ale zobaczymy po wyczyszczeniu. Chyba chłodzenie nie jest już na nic przymocowane. Tu już puściło.
No, tak to wygląda. Jeszcze termopady zmienimy na pamięciach. No i te wentylatory niestety są nitowane, więc w środku takimi plastikowymi nitami w środku ich nie wyczyścimy. Dokładnie. Jednak się pomyliłem i to nie ten bardziej zabrudzony wentylator był, był, jest uszkodzony. Zobaczcie, jak się go kręci. To on nie wydaje żadnego dźwięku. A zobaczcie tutaj. W ogóle nie da się go lekko zakręcić. Jak się go dotknie, to wydaje taki piszczący dźwięk, więc łożysko jest totalnie zajechane. No i do wymiany. Więc yy, zamawiam taki i widzimy się później. Pasty używam Arctica M X cztery i tak jak jeden z widzów polecił, jako termopady jest ten Upsiren U sześć Pro na pamięci i na sekcję zasilania. Tutaj na przykład MOSFETy są chłodzone i tutaj pamięci właśnie. Jeden wentylator możemy sobie przykręcić, ten sprawny, a ten drugi jeszcze nie przyszedł, więc na niego czekamy. Zawsze lekko można docisnąć to chłodzenie, żeby wszystko ładnie siadło i ta pasta złapała. Pasta i termopady. W sumie to termopady bardziej. Chyba RAM był rozbudowywany. To aż żal kupować laptopa gamingowego z jednym modułem tylko single channel. Dobra, czekamy na ten wentylator. Przyszedł wentylator i zobaczcie, ten stary w ogóle się nie kręci, tak jak wam pokazywałem, jak to powinno działać. Więc wymieniamy, znaczy dokładamy. Zobaczcie, tu jest jeszcze w ogóle, w tym starym wam pokażę, zakryte jest jedno wejście, o tu w ogóle też jest kurz, ale to prawdopodobnie jest do tego, do innych modeli, jak tutaj mają też otwartą, yy, otwarte boki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. No, tu jest normalnie yy, dziura, tak jak tu, więc uniwersalne, uniwersalne wentylatory.
Tu mamy kropeczkę tam czarną. Wiemy, że to jest góra. Strasznie długi ma przewód. Chłodzenie dokręcone i możemy podłączyć baterię. Wszystko jest podłączone, więc zakładamy obudowę dolną. Zanim wszystko przykręcimy, znaczy nie przykręcajmy wszystkich śrubek od razu. Złapmy tylko te od zawiasów. Sprawdźmy, czy w ogóle działa komp. Czy wszystko jest podłączone. Czy ten wentylator się normalnie włączy. Podświetliła się klawiatura. Jest Asus. To jest plastik. To wygląda jak aluminium, ale to jest niestety plastik. Podłączymy go do zasilacza, żeby złapał wyższe taktowanie. O, wentylatory się rozkręciły. A one tylko z tyłu ma. Dobra, działa. No i działają. Więc skręcamy do końca kompa. I tyle. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych filmach.